Tego turnieju proszę parę słów wójta gminy Dygowo, pana Marka Zawadzkiego.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na gościnnej ziemi dygowskiej. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień zapamiętacie jako bardzo miłe wspomnienia, bo będzie Wam się dobrze grało i podciągniecie dzisiaj te swoje umiejętności, będziecie mieli satysfakcję i każdy z Was coś tam wygra na tym boisku. Tego Wam serdecznie życzę. Życzę Państwu trenerom również satysfakcji, rodzicom i no i co? Wszystko. I grajcie. Brawo.
Także do trenera Filipie.
Gramy, gramy już!
Rywalizacja między młodymi zawodnikami przebiegła tutaj jako fair play. Wszyscy są zwycięzcami, dla wszystkich są nagrody. Chodziło nam tutaj w tym turnieju, aby jak najwięcej tych maluszków ruszało się, grało w piłkę. Jak najwięcej, żeby Robertów Lewandowskich w naszym regionie wyrosło. Trzecie miejsce. Pierwsze na podium Akademia Piłkarska 5, trener Rafał Łasecki. Proszę kapitana. Drugie miejsce Akademia Piłkarska 2, trener Łukasz Krymowski. Proszę o kapitana. Pierwsze miejsce w naszym turnieju Akademia Piłkarska Kotwica pierwsza. Proszę o wręczenie tej nagrody panu Tadeuszowi Lewandowskiemu, właścicielowi firmy Rasel i tytularnemu sponsorowi lokalnej drużyny. Także proszę bardzo o wręczenie.
Nagrodę też odbiera mieszkaniec Dygowa, także Konrad tutaj dzisiaj walczył 8 bramek. Myślę, że niedługo będzie to najlepsza lewa noga w województwie. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia na kolejnym turnieju.